Przed mną znajduje się VIVO V dwadzieścia dziewięć Lite. Pokażę, jak możesz ustawić odblokowywanie twarzą. Zacznij od otwarcia ustawień i przewiń w dół, aby wybrać bezpieczeństwo. Następnie musisz przewinąć w dół ponownie. Stuknij w twarz, wprowadź swój kod blokady ekranu, a na koniec wybierz. Rozpocznij rejestrację. Trzymaj swoją twarz w kadrze i postępuj zgodnie ze wszystkimi instrukcjami na ekranie. Następnie wybierz OK. Więc teraz, gdy wyłączę ekran i włączę go z powrotem, myślę, że odblokowywanie twarzą działa prawidłowo. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć!